Moim i Państwa gościem jest pan dr Paweł Borowiecki, autor książki Samotność ludzi dorosłych z niepełnosprawnością ruchową, autor artykułów, wykładowca akademicki, pedagog w X Liceum Ogólnokształcącym imienia Stanisława Konarskiego w Radomiu. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jaka była Pana droga w dążeniu do tego zawodu, pedagog? Skąd to się wzięło?
Moja droga do tego zawodu zaczęła się już w czasach szkolnych, ponieważ już kiedy uczyłem się w szkole, w liceum, to zawsze chciałem pomagać innym, pomagać w nauce, pomagać w rozwiązywaniu różnych trudności, problemów. I na początku myślałem o pracy psychologa, o studiach psychologicznych, o tym, żeby studiować psychologię. Ale niestety w naszym mieście Radomiu wtedy jeszcze ten kierunek nie był dostępny. W związku z tym pomyślałem, że wybiorę taki kierunek, który będzie najbardziej pokrewny i dlatego wybrałem pedagogikę. I na tych studiach właśnie jest bardzo dużo zajęć z psychologii. Studiowałem pedagogikę u nas na Uniwersytecie w Radomiu. Wtedy jeszcze były to studia licencjackie, nie było jeszcze studiów magisterskich. Studia magisterskie dokończałem w Lublinie na UMCS-ie, gdzie poznałem wielu bardzo ciekawych wykładowców, studentów i tam ukończyłem swoje studia magisterskie. Następnie po ukończeniu studiów przyszedł taki czas dosyć trudny, czyli czas szukania pracy. W związku z tym, że jestem osobą, która porusza się na wózku, jestem osobą z niepełnosprawnością ruchową od urodzenia, więc to poszukiwanie pracy było dosyć trudne. Wiedziałem, że chcę pracować w szkole, że chcę pracować z uczniami, najlepiej z młodzieżą, z takimi właśnie starszymi uczniami, bo w pracy z tą grupą czuję się najlepiej i rozpoczynałem moje poszukiwania. Na początek nie było tak łatwo, jeśli chodzi o znalezienie pracy w szkole, więc zaczynałem od wolontariatu. Później podejmowałem pracę i kontakt właśnie z różnymi stowarzyszeniami działającymi na rzecz osób z niepełnosprawnością, różnych grup potrzebujących pomocy, czy to dzieci, młodzieży, czy całych rodzin. I miałem okazję współpracować na przykład z takimi dwoma radomskimi stowarzyszeniami Nowe Perspektywy, Budujemy Przystań w Radomiu. To są takie właśnie dwa stowarzyszenia, które działają na rzecz osób z niepełnosprawnością i ich rodzin. I tam Stawiałem takie swoje pierwsze kroki w moim zawodzie i po pewnym czasie wreszcie udało mi się znaleźć moją wymarzoną pracę w szkole i trafiłem właśnie do 10 Liceum z oddziałami integracyjnymi imienia Stanisława Konarskiego w Radomiu, gdzie już od prawie 7 lat pracuję jako pedagog specjalny.
A co skłoniło pana do wyboru właśnie 10 LO? Jak to się stało, że trafił pan właśnie tutaj?
Przede wszystkim muszę powiedzieć, że jest to szkoła wyjątkowa, ponieważ jest to jedyne tak naprawdę w całym Mazowszu w pełni integracyjne liceum. To znaczy, że każda klasa w tej szkole jest klasą integracyjną, czyli polega to na tym, że oprócz uczniów pełnosprawnych uczą się w każdej klasie również uczniowie z różnymi niepełnosprawnościami, schorzeniami i te klasy są małoliczne, 20-osobowe. Tak właśnie wygląda praca, jeśli chodzi o szkołę integracyjną. Natomiast co jeszcze mnie skłoniło? Przede wszystkim wiele dobrych opinii pozytywnych, które słyszałem o tej szkole, wyjątkowy klimat, wyjątkowa atmosfera, która jest w tej szkole i przede wszystkim bardzo otwarta postawa zarówno dyrekcji, jak i nauczycieli, ponieważ szkoła ta jest nie tylko pozbawiona barier architektonicznych, co w moim przypadku jest również bardzo ważne, bo w szkole mamy na przykład windę, która pozwala mi się poruszać między piętrami, mamy podjazd, więc mogę swobodnie poruszać się po całym budynku, ale oprócz tych właśnie zniesionych barier architektonicznych ważne jest też to, że pracownicy i dyrekcja są otwarci, nie mają żadnych barier w swoich głowach i traktują mnie na równi z innymi pracownikami i mogę tutaj pracować, realizować się i bardzo mnie to cieszy. I to właśnie skłoniło mnie do wyboru tej szkoły. Ja już po pierwszej rozmowie kwalifikacyjnej z panem dyrektorem, po rozmowach też z innymi nauczycielami, wiedziałem, że chcę tutaj pracować i że jest to takie moje wymarzone miejsce i bardzo się cieszę, że tutaj właśnie jestem.
Napisał pan książkę. I właśnie jak to się stało? Skąd pomysł na napisanie książki?
Tak, książka jest owocem mojej pracy doktorskiej, ponieważ tak się składa, że jeszcze przed pandemią, czyli w 2019 roku w czerwcu, udało mi się obronić moją pracę doktorską i później po prawie 2 latach, czyli w 2021 roku, postanowiłem tę pracę doktorską, która dotyczyła samotności osób z niepełnosprawnością ruchową i radzenia sobie z tą samotnością, postanowiłem tę pracę spróbować wydać w formie książkowej, żeby właśnie trafiła do szerszego grona odbiorców, ponieważ Często jest tak, że osoby z różnymi niepełnosprawnościami, zwłaszcza z niepełnosprawnością ruchową, spotykają się z różnymi rodzajami samotności. Czy to z niezrozumieniem ze strony innych, czy po prostu z takimi rzeczami codziennymi, jak na przykład różne ograniczenia w poruszaniu się, przemieszczaniu, czy bariery architektoniczne, które mocno ograniczają ich właśnie kontakty społeczne i powoduje to, że często mogą czuć się osamotnieni. Przeprowadziłem wywiady z 20 osobami z niepełnosprawnością ruchową i w tych wywiadach właśnie te osoby podzieliły się ze mną swoimi doświadczeniami życiowymi związanymi właśnie z odczuwaniem samotności. Książka została wydana w 2021 roku i obecnie można ją zamawiać, można ją kupować, wpisując właśnie między innymi jej tytuł w przeglądarkę internetową. Więc jeśli ktoś jest chętny, to oczywiście zapraszam do lektury.
A czy pana zdaniem osoby niepełnosprawne potrzebują mieć pracę lub jakieś zajęcie?
Dokładnie tak i bardzo dziękuję za to pytanie, ponieważ to jest bardzo ważne. Praca dla wielu osób, dla każdego z nas spełnia różne funkcje i myślę, że jak pomyślimy sobie o takich podstawowych funkcjach, to jeżeli chodzi o osoby pełnosprawne, to zazwyczaj myślimy o tak zwanej funkcji zarobkowej czy ekonomicznej, tak? Czyli praca jest po to, żebyśmy mogli zarabiać pieniądze, żeby się utrzymać. Oczywiście są też inne aspekty, tak? Na przykład funkcja społeczna, spotykanie się z innymi osobami w pracy, rozwijanie swoich zainteresowań poprzez pracę, ale dla osób z niepełnosprawnością ta praca ma o wiele głębsze znaczenie i głębszy sens, ponieważ pełni też taką funkcję uspołeczniającą, pozwala właśnie wyjść do ludzi, być wśród ludzi, realizować się wśród innych ludzi, realizować swoje właśnie pasje często, ponieważ często, tak jak w moim przypadku, ta praca jest związana z pasjami i najlepiej by było, żeby była właśnie związana z tym, co lubimy robić. Ale też bardzo ważne jest to, że dla osób z niepełnosprawnościami praca pełni przede wszystkim taką funkcję terapeutyczną. My to tak nazywamy właśnie, pedagodzy, psycholodzy tak to nazywają, że jest to tak zwana terapia poprzez pracę, bo właśnie dzięki pracy te osoby mogą być wśród ludzi, mogą czuć się potrzebne, mogą realizować siebie, zaspokajać takie potrzeby właśnie afiliacji, czyli bycia między ludźmi, akceptacji i bycia po prostu pracownikiem, który robi coś fajnego, pożytecznego. Może też robić coś właśnie na rzecz innych osób, tak jak ja na przykład pracuję z uczniami czy ze studentami, pomagając im, wspierając ich.
A z jakimi trudnościami muszą się mierzyć osoby niepełnosprawne szukające pracy i może co należy zmienić, czy jest być może za co pochwalić społeczeństwo w tej kwestii?
Myślę, że te trudności można podzielić na takie dwie części. Pierwsza część to jest oczywiście kwestia barier architektonicznych, ponieważ my wiemy, że nie wszystkie miejsca pracy są dostosowane w odpowiedni sposób dla osób z różnymi niepełnosprawnościami, więc szukając pracy osoba z niepełnosprawnością też musi kierować się dostępnością danego miejsca, czy dane miejsce będzie dla niej dostępne. Ale myślę, że takim o wiele ważniejszym aspektem są te bariery mentalne i społeczne, czyli bariery tkwiące w głowach innych ludzi, zwłaszcza tutaj mam na myśli pracodawców. I często są to właśnie różne obawy pracodawców przed tym, czy taka osoba z niepełnosprawnością sprawdzi się na danym stanowisku jako dany pracownik, czy będzie odpowiednio radzić sobie z różnymi obowiązkami, zadaniami. I co można z tym zrobić? Tutaj pan zapytał. Ja myślę, że przede wszystkim nie ma takiej jednej recepty na to. Jedno rozwiązanie, które daje pozytywne efekty i jest to przede wszystkim edukacja, edukacja i jeszcze raz edukacja, czyli trzeba jak najczęściej i w jak najszerszym, jak największym stopniu edukować społeczeństwo na temat właśnie niepełnosprawności, na temat potrzeb osób z niepełnosprawnością, mówić o tym, pokazywać też przede wszystkim pozytywne przykłady takich właśnie osób z niepełnosprawnością, które są aktywne, które pracują zawodowo, mówić o tym i tak jak my właśnie teraz rozmawiamy. To jest też bardzo ważny element tej edukacji, żeby pokazywać społeczeństwu, że takie osoby chcą pracować, mogą pracować i mogą fajnie realizować się w tej pracy i często też dawać coś ciekawego i dobrego od siebie innym ludziom.
Dobrze, a tak na koniec, czy jest coś, co chce Pan przekazać właśnie osobom niepełnosprawnym, które poszukują zajęcia dla siebie, drogi lub po prostu pracy?
Na pewno warto tutaj się zastanowić nad tym, co lubimy robić, czyli co nam sprawia przyjemność w pierwszej kolejności. I jak już będziemy wiedzieli, co lubimy robić, co jest naszą pasją, to w dalszej kolejności Trzeba pomyśleć nad tym, czy to, co lubimy robić, to nasze zainteresowanie, czy może jakieś hobby, czy można w jakiś sposób przełożyć na pracę, czy można z tego mieć ewentualnie w przyszłości jakieś zajęcie w formie na przykład pracy zawodowej, czy później ewentualnie jakiś zarobek. Więc przede wszystkim na pierwszym miejscu poznanie swoich właśnie zainteresowań, pasji i też swoich mocnych stron, tego, co lubimy robić i tego, w czym jesteśmy dobrzy. I też na pewno zachęcam do tego, żeby w czasie nauki, w czasie studiów, oprócz właśnie tej wiedzy książkowej, naukowej, która teraz jest bardzo szeroko dostępna, bo mamy internet, więc wiedzę można zdobyć w bardzo szybki sposób, można wiele rzeczy przeczytać, dowiedzieć się, więc żeby też nie zapominać o tym, że oprócz tej wiedzy bardzo ważna jest praktyka i warto tą praktykę zdobywać, czyli angażować się w różne działania, kontaktować się właśnie z różnymi osobami, formami na przykład wolontariatu czy organizacjami pozarządowymi, takimi jak różne stowarzyszenia, fundacje i może później właśnie z tych kontaktów wyjdzie coś fajnego, ciekawego, co później przełoży się na jakąś ciekawą pracę i na pewno da nam o wiele więcej różnych kontaktów, możliwości, które później będziemy mogli w jakiś sposób wykorzystać w naszym dalszym rozwoju i pracy. Więc do tego na pewno zachęcam.
Dobrze, bardzo dziękuję za rozmowę. Moim i Państwa gościem był pan dr Paweł Borowiecki, autor książki Samotność ludzi dorosłych z niepełnosprawnością ruchową, pedagog w 10. Liceum Ogólnokształcącym imienia Stanisława Konarskiego w Radomiu.
Dziękuję serdecznie za rozmowę.